Jeśli wybieracie się na ten film z przekonaniem, że wyjdziecie z kina zbulwersowani i zdemoralizowani, będziecie zawiedzeni. Jeśli jednak oczekiwaliście po prostu ciekawego psychologicznego obrazu, powinniście być zadowoleni. Kij z tym, że główny bohater jest duchownym. Tematem produkcji wcale nie są zboczeńcy na łonie kościoła. Rzecz jasna nie brakuje kontrowersji oraz paru sytuacji, które mogły zdarzyć się tylko księdzu, ale fabuła traktuje tak naprawdę o czymś bardziej generalnym. W imię powinno być dedykowane wszystkim, którzy nieustannie wplątują się w różne dziwne relacje z powodu innych ludzi, a przede wszystkim przez brak akceptacji do samego siebie. To właśnie to, a nie osławiona scena gejowska, jest najmocniejszym atutem filmu. Poza tym polskie kino ma szczęście do naturszczyków. Drugoplanowi wychowankowie Poprawczaka zagrali wyśmienicie. Nie mówię tak tylko dlatego, że boję się o wpierdol. Czy warto pójść na ten film? Tak. Amen!